Passengers on flight W61773 to Keflavik, please proceed to gate 17. The gate is now open for boarding.
No i witamy na Islandii. Jesteśmy. Nie takiej pustki żeśmy widzieli w swoim życiu. <laughs> Szczególnie mój mąż. <laughs> Nasz pierwszy przystanek, wycieczki, różowe koszyki, takie szczęście by się przydało w Polsce. Pierwszy przystanek to Bonus, czyli popularny, bo popularny sklep na Islandii dla biedoty, czyli dla nas.
Bonus BGC. Pasztet z renifera?
Szukamy pasztetu z renifera. Pasztet z renifera. Jak jest renifer po islandzku? Albo szukamy po prostu na opakowaniu renifera. Prince Polo. Nie byliśmy studentami, to nadrabiamy. Czasy, przepraszam, ja byłam dwa razy. <laughs> No ale Dawid nie był, więc daję mu taką.
Raz byłaś za mnie.
Haja.
Ja banana.
W pierwszym dniu jesteśmy właśnie na gorących źródłach. Dawid mówi, że nie widzi, żeby woda była gorąca. Ale ja czuję, że będzie.
Woda wygląda na zimną, mokrą.
To chyba tu się przebieramy, nie? Okej.
Idziemy zerknąć na to.
Jest i nasza polska foczka. Polsko foczka. Ja już goła noga.
Jakie wrażenia?
Super woda cieplutka.
Super, nie? Można by siedzieć tutaj.
Tak.
Ile tu jest stopni? Z 30...
No 35, 6.
No... 5, 6, nie?
Na pewno. Cieplejsza niż na basenie w kempingu.
To na pewno. Będą wzywać pomoc po mnie.
Zniosę cię na barana.
Na banana.
Może być.
To jest nie na moje siły, ja nie wiem. Z ciekawostek, jakich możemy powiedzieć? Co możemy powiedzieć z ciekawostek? Zrobiłam sesję narzeczeńską Amerykanką. Kolejnym przystankiem jest nicość. Jeżeli ktoś chciałby zobaczyć nic, to właśnie ma do tego okazję. Nic też jest. A tak całkiem poważnie zmierzamy do samolotu rozbitego, popularnego. Z jakichś takich ciekawostek islandzkich możemy przekazać to, że Sklepów jest tu jak na
Nie wiem, na wsi jest więcej.
wsi jest więcej. <clears throat> Bo jak wjeżdżamy do miasta wsi, jest Dino, na wyjeździe jest Dino. Tutaj jest naprawdę tego bardzo mało. Także dzisiaj liczymy na to, że nasz hotel będzie miał... Znaczy ja tak liczę na to, że nasz hotel będzie miał w usłudze degustację tych piw, które oferuje.
Albo będziemy żyli miłością.
No nie udało się zrobić nam zakupów. Byliśmy w jednym sklepie, ale niestety był zamknięty, nieczynny. No i pozostaje nam kombinować. <laughs> Oho. I dzień dobry drugiego dnia. Kto ma takie pejsiki? To nie pejsiki, tylko jak się nazywa?
Czerwień pijacka.
Czerwień pijacka. Nie, to jest czerwień zmęczonego człowieka.
A pijak nie może być zmęczony?
Może być. Dawid, co masz?
Enjoy.
Lamp. A ja bezpieczne tutaj wyjście. Kary. Gryzłeś? O. Zróbmy zoom. Typowe.
No czuć mleczkiem.
Zajeżdża mlekiem. No.
Ale ja lubię mleko.
<laughs> Ja lubię mleko. Witamy w dzień oficjalnie Trzeci. Jedziemy właśnie na lodowiec, ale jedziemy go tylko oglądać. Nie będziemy chodzić.
Nie będziemy się wspinać.
Nie, nie mamy takich umiejętności.
Żona nie ma takich umiejętności.
Tak. Później mamy zamiar zwiedzić Diamond Beach, czyli idealne miejsce dla mnie.
Ale Diamond czy Beach?
To i to. No a następnie jedziemy na czarną plażę i mam nadzieję, że uda nam się spotkać pufiny.
O, jak na szelf.
Tak, pufiny. Tak, więc zobaczymy. Islandia słynie z, jak się to mówi? Bezobsługowego. Boże, ja się nie umiem wysłowić.
15 litrów tylko mało. Ale starczy.
Trochę jesteśmy uratowani, bo miało być źle. Mieliśmy na styki dojechać. Albo nie dojechać.
Lepiej tak.
Teraz reklama Mastercard. Prince Polo, czyli przysmak Islandczyków. Nasz polski. Tak. Dlatego kupiliśmy wodę z lodowca. Nie byle co. Nie byle jak. I jesteśmy na lodowcu. Proszę bardzo. Jest pięknie. Naprawdę. Niesamowite miejsce. Było warto jechać te 2 godziny. Pół? Dwie?
Tak.
No nie, no było, nie?
Tak, tak, jasne.
Super jest buziaczek.
Jesteśmy na czarnej plaży. Jak widać na załączonym obrazku. Już zmęczeni, prawda, misiu, po 2 godzinach jazdy.
W 2 godzinach w jedną stronę.
No. W jedną stronę, tak, to jest <laughs> warte uwagi. <laughs> No i co? Mamy czarną plażę, mamy ogromne fale. Witamy w dniu czwartym. Wyjechaliśmy już z naszego hotelu 2 godziny temu, prawie 3. Jesteśmy za Reykjavikiem i dojeżdżamy sobie do gejzerów. Będziemy patrzeć, jak ten świat się gotuje od środka.
Zmienia.
Tak, ale przejeżdżamy sobie właśnie przez pola lawowe. Ciekawy teren, bardzo, bardzo ciekawy. No i to, co przed chwilą widzieliśmy, to były ostatnie pozostałości po erupcji wulkanu, czyli chyba z 1 kwietnia.
Tak. Szkoda, że w sumie nie udało nam się sfilmować miasta Greidaviku, Boże, nie wiem, jak się to wymawia. Bo dość szybko w sumie przez niego przejechaliśmy i dopiero się zorientowaliśmy na sam koniec, że połowa zabudowań, mieszkań, domów była po prostu już ogrodzona i
Opuszczono domy nie do zamieszkania, popękane ściany.
tak, nie wiem, budynki ogromne.
Opuszczone domy.
Znajdujemy się teraz w ciekawym miejscu, gdzie spotykają się dwie płyty tektoniczne i po jednej stronie jesteśmy w Europie, a po drugiej stronie jesteśmy w Ameryce.
A jeden wyjazd, takie kontynent.
Dwa kontynenty, no kontynenty, powiedzmy. <laughs> Co się boisz, że już wizy nie dostaniesz?
Już mogę nigdy nie pojechać.
A chciałbyś?
Do Ameryki?
No?
No, może sam.
Co kurwa sam? Ci powiem sam. Już wielkanocny posiłek. Tu był jeszcze burger. Tam też. No ale cóż.